Odpuść. Wybacz. Zostaw ten ciężar, przez który ciągle wracasz do punktu wyjścia. Chowane urazy to najcięższy kamień twojego rozwoju. Świat jest mentalny. Wszystko jest myślą. Kreuj siebie. Wyobraź sobie siebie. Tu i teraz. To twoje życie. Nie zrzucaj winy na innych oraz swoich porażek, bo to droga donikąd. Właśnie teraz otwiera się prawda, od nas samych zależy, kim jesteśmy. Więc możemy wierzyć w cokolwiek, ale najważniejsze jest uwierzyć w siebie. Im więcej szkół, doradców, bogów, tym dalej od siebie odchodzimy. Więc wyciągnijmy z tego wnioski, bo przecież to my tworzymy ten świat. Tu, teraz, w tym momencie, tu, na ziemi, a następnym razem gdzie indziej. Jesteśmy jednością, jedną energią stworzoną przez wszechświat.